W tym ćwiczeniu zajmiemy się korygowaniem miednicy do pozycji neutralnej. Kładziemy się na plecach w pozycji 90-90. <clears throat> Pod kark wkładamy sobie ręcznik, żeby drogi oddechowe były otwarte. Podbródek jest lekko uniesiony do góry, odcinek szyjny jest zabezpieczony. Ustawiamy sobie nogi w ten sposób, że w kolanach jest kąt prosty i w biodrach jest kąt prosty. Kładziemy sobie ręce na żebrach i najpierw skupiamy się na ustawieniu miednicy. Stopami podnosimy miednicę lekko do tyłu przechylenia. Właściwie to powinna być bardziej taka pozycja neutralna, a nie przodoprzechylenie, czyli między odcinkiem lędźwiowym a podłogą nie powinno być żadnej przestrzeni, ale nie dociskamy tego odcinka lędźwiowego do podłogi, czyli nie ściskamy tam nic między plecami a podłogą, tylko powinnyśmy czuć, że plecy dolegają do podłogi, tak? Jeśli chodzi o stopy, to czujemy 3 punkty zarówno w prawej, jak i w lewej stopie, czyli staw dużego palca, ta poduszka tutaj przy dużym paluszku, staw małego palca i wewnętrzną stronę pięty, tak? Stopami będziemy się odpychać od ściany, to znaczy będziemy pchać stopy w stronę ściany i w dół. Stopy się nie ruszają, tylko to powinien być taki ruch do ściany i w dół i stopami unosimy miednicę do góry. Nie brzuchem, nie mięśniami brzucha, tak? Nic tutaj nie napinamy. Brzuch ma być na razie rozluźniony i stopami unosimy do góry miednicę. Co powinnyście czuć, jeśli dobrze zrobicie to ustawienie, to to, że dwugłowy mięsień uda, zarówno po prawej, jak i lewej stronie, uda, pośladki i czasami też łydki zaczynają pracować, zaczynają robić się bardziej takie aktywne, napięte, tak? Troszkę pośladki, bardzo mocno uda i troszkę łydki. Jeśli czujecie na przykład za dużo w łydkach, za mało w udach, to ustawcie sobie stopy troszkę wyżej, troszkę niżej, tak, w ten sposób, żebyście poczuły bardziej w udach niż w łydkach, tak? Plecy mają być rozluźnione, tak? Czyli możecie sobie wziąć głęboki wdech przez nos I na wydechu próbujemy rozluźnić dolne plecy. Tam nie powinno być żadnego napięcia. Teraz nasze ręce idą na klatkę piersiową i oprócz tego, że mamy napięte tutaj dwugłowe mięśnie uda, to będziemy jeszcze delikatnie aktywować mięsień poprzeczny i mięśnie wewnętrzne skośne brzucha. Wdech, tak jak robiłyśmy do tej pory, robimy wdech przez nos, język na podniebieniu, usta zamknięte, wciągamy powietrze głęboko do klatki piersiowej, staramy się nie używać tutaj mięśni szyi, szyja, kark powinny być rozluźnione. Jeśli podbródek jest za blisko klatki albo za daleko, będziemy mieć pospinane te mięśnie, dlatego trzeba ustawić w ten sposób podbródek, dlatego mamy tutaj ten ręcznik pod szyją, żeby podbródek był lekko skierowany w stronę sufitu. Szyja, kark rozluźniony, tak? Robimy wdech przez nos, wydech, otwieram usta i robię taki dźwięk, tak? To będzie powodowało to, że nasz mięsień poprzeczny brzucha i mięśnie skośne brzucha będą nam wciągać dolne żebra do środka, tak? To jest wewnętrzna rotacja z żeber. My chcemy, żeby żebra ustawiły się do środka, a przy wdechu otwieramy całą klatkę piersiową dookoła, tak? Czyli mamy do góry, na zewnątrz i do tyłu. Powinnyśmy czuć takie otwarcie klatki piersiowej. Robimy 6 do 8 oddechów, tak? Czyli zamykamy oczy, skupiamy się na oddechu, skupiamy się na dwugłowych. Wdech przez nos, rozluźnienie, powinnyście czuć takie rozluźnienie w mięśniach na miednicy, rozluźnienie w całym ciele i na wydechu dociskam mocniej stopy do ściany, ciągnę w dół, uaktywniam dwugłowe mięśnie brzucha bez spinania pleców. Czasami jeśli próbujemy robić to za mocno, to będziemy spinać plecy. Ten ucisk na ścianę jest taki mocny, żebyście czuły dwugłowę bez spinania dolnych pleców. Wdech przez nos, język na podniebieniu, kark rozluźniony i na wydechu żebra idą do środka. Tak? Robimy wydech do samego końca, żeby uaktywnić mięśnie brzucha. Wdech. Dociskam z tyłu, wszystko tutaj pięknie pracuje, dwugłowe pośladki i brzuch. I na wydechu rozluźniam plecy, rozluźniam mięśnie dna miednicy i wydech.
Po skończeniu jednej serii przyciągamy sobie kolana do brzucha i możecie sobie troszkę pomasować dolne plecy na podłodze.